No, za tym szesnastometrowym molochem, gdzie samo oświetlenie waży trzydzieści ton. Tutaj znajdują się miejsca, gdzie zwykli śmiertelnicy raczej nie mają wstępu, garderoby artystów. To jest garderoba Olafa Deriglasoffa, a to jest Olaf Deriglasoff.
Dzień dobry, jestem Olaf Deriglasoff.
A to jest twoje śniadanie, więc
To jest typowe śniadanie muzyka rockowego, tak. No, mamy tutaj do czynienia z krakersami, z ciasteczkami, z cukrem, no i masa owoców.
to są też owoce, żeby zapewnić stały dopływ energii na koncercie podczas występu. Co tutaj jeszcze się odbywa w tej garderobie poza konsumowaniem śniadania?
Garderoba to wiesz, że jest taki nasz dom trochę, no. To jest, e, gdy nie jesteśmy u siebie we własnych domach z naszymi rodzinami, jesteśmy tutaj z naszą rodziną zastępczą, czyli z zespołem, z naszymi przyjaciółmi najróżniejszej maści e, i po prostu tu żyjemy. Śpimy, jemy, pijemy herbatę, kawę, mleko sojowe, oczywiście ryżowe, ponieważ krowie jest szkodliwe, jak wszyscy wiedzą.
Oglądałem taki amerykański film, nie pamiętam jaki. I tam był taki zespół i oni przed wyjściem na scenę robili jakiś, tak, mieli taki jakiś swój rytuał. Taki, że się obejmowali, stawali w, w kręgu. Powiedz, jak to się ma tutaj do naszej rzeczywistości? Czy, czy polscy muzycy e, są równie, e, e, równie rozwinięci w tej, w tej sferze rytualnej właśnie?
Wiesz co, z zespołu na zespół jest to inaczej. U nas raczej nie stosujemy tego typu jakichś takich kultowych sytuacji. Nie, nie, nie robimy rytuałów, nie robimy jakichś, jakichś mszy z tego wszystkiego. Tak naprawdę wszystko zaczyna się w momencie, kiedy wchodzi się na scenę. <laughs> Świat się zmienia kompletnie. Wszystko się zmienia. Zmienia się to, co w twojej głowie, zmienia się to, co widzisz. I dla tego momentu um, tutaj właśnie siedzimy godzinami w tym busie i, i, i się po prostu do niego, do tego występu przygotowujemy.
Niedługo wychodzicie na scenę, jeszcze macie chwilę na przygotowania. Powiedz, co jeszcze będziesz robił przed koncertem?
Wyobraź sobie, że Deriglasoff rozgrzewa głos. Tak więc będę, będę sobie podśpiewywał skoczne pioseneczki, pohukiwał. No, w porywach do jakichś może nie ekstremalnych, ale wrzasków.
Dzięki wielkie. W takim razie zostawiamy cię w spokoju. Będziesz mógł się próbować, a my idziemy już z tego miejsca, opuszczamy to, to Elizjum artysty i idziemy szukać dalej wrażeń ludzi i różnych